Dobry wieczór, ja się bardzo cieszę, że tutaj jestem. W imieniu pana prezydenta Jacka Wojciechowicza chciałbym bardzo serdecznie wszystkim uczestnikom serdecznie pogratulować i podziękować za to, że wzięliście udział w konkursie na najlepszy biznesplan. Serdecznie dziękuję Fundacji Pozytywnie Nakręceni. Ja ich nazywam Pozytywnie Zakręceni, bo to są faktycznie świetni młodzi ludzie, którzy mają taką energię pozytywnych, zakręconych, zakręconych ludzi. Przez cały rok prowadzili dla Was warsztaty, zajęcia, spotkania, doradztwo, więc wykonali świetną robotę przy współpracy niezawodnego Wydziału Rozwoju Urzędu Miasta Racibórz. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Nie znam werdyktu. Obserwowałem kilka tutaj y, Waszych ciekawych, kreatywnych pomysłów. Przyznam się szczerze, że będę pierwszym klientem pani, pani pielęgniarki i na pewno pierwszym klientem, bo lubię bardzo jogę i muszę y, wrócić do praktyki. Za, właśnie, właśnie, przyjdę na pewno. Tak więc wszystkim bardzo gratuluję, dziękuję jury, dziękuję pani radnej Julii Parzące, Julii Annie Parzące, która od wielu, wielu lat dba o właśnie młodych przedsiębiorców. Serdecznie dzięki i gratulacje do wszystkich.